Nie zastanu. A, przepraszam najmocniej, bo ja myślałem, że to u sąsiadów pies warczy. Dzień dobry pani.
Przepraszam, pan do kogo, bo jakby z twarzy nie kojarzyła, z tyłu tym bardziej.
Ja pod 15 szukam pana Mateusza Frąckowiaka. Nie wie pani, czy on może jest w domu?
Frąckowiak?
Tak, nie wie pani, gdzie on jest?
A co, ja jego niania?
A, czyli pani nie wie.
Tego nie powiedziałam.
No to pani wie, czy pani nie wie?
Może wiem, może nie wiem. Z naciskiem na wiem.
No to gdzie on jest?
No nie tu.
Aha, a gdzie konkretnie?
Czyli pojechał do roboty, buduje autostradę pod Terespolem.
A nie wie pani, kiedy on wróci?
No mieli skończyć w 2024, także
O!
przed 2025 bym się go tu nie spodziewała.